Podlewam w doniczce malutką roślinkę, malutką roślinkę, zieloną dziewczynkę i skacze po oknie malutki wróbelek. I sobie gadamy, jak trzej przyjaciele. Bo dzisiaj na świecie jest święto dzieciaków, malutkich kociaków, pisklaków i psiaków, i drzewek malutkich, i małych roślinek, i wszystkich chłopaków, i wszystkich dziewczynek. Już od rana na podwórzu, wśród patyków i wśród liści, przykucnęli pod kałużą pracowici kałużyści. Wygrzebują brud z kałuży, niech kałuża będzie czysta. Pełne ręce ma roboty każdy dzielny kałużysta. Rękawiczką i chusteczką dwóch błocistów chodnik czyści. Obrzucają się szyszkami bardzo dzielni szyszkowiści. Dwie kocistki pod ławeczką cukierkami karmią kota. Świątek, piątek czy niedziela, na podwórku wre robota. Nie chcę z mamą iść do parku. Wolę bawić się koparką. Moją starą, ukochaną, połamaną, podrapaną. Po dywanie pojeździmy, posyczymy, powarczymy, wykopiemy w ziemi dziurę. Dostaniemy za to w skórę. Dzisiaj przyszedł wujek z ciocią. Przyniósł dla mnie wielki pociąg. Taki nowy, taki śliczny, kolorowy, elektryczny. Co tu robi ta kopara? Taka brzydka, taka stara. Pod nogami mi się plącze. Niech już lepiej leży w kącie. Stacja Kraków, stacja Będzin. Pociąg pędzi, pociąg pędzi. Teraz stacja Międzyzdroje. Pociąg pędzi, a ja stoję. Dajcie moją kopareczkę. Chcę pobawić się troszeczkę. Moją starą, ukochaną, połamaną, podrapaną kopareczkę.
Moja siostra królewna ma z papieru koronę i ma długie warkocze i ma oczy zielone moja siostra królewna. Moja siostra królewna jest najlepsza na świecie, kiedy bajki mi czyta albo gra mi na flecie, moja siostra królewna. A jak stoi przed lustrem i mnie wcale nie słucha, to wtedy mówię jej na złość, że jest wstrętna ropucha, nie żadna królewna. Jak ją rąbnę niechcący, zaraz leci do mamy, ale to jest nieważne, bo i tak się kochamy z moją siostrą królewną. Rano idzie do szkoły w swym czerwonym berecie i z tornistrem na plecach, a wy wcale nie wiecie, że to idzie królewna. Jak mi ręce urosną, jak mi nogi urosną, jak już będę dorosła i wysoka jak sosna, to zostanę, zostanę, zostanę. No kim? To na pewno zostanę lekarzem. Przyjdę w białym fartuchu, mamie zajrzę do ucha, tatę klepnę po brzuchu, powiem: trzymaj się, zuchu. I zapiszę, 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 no co? I zapiszę paskudne lekarstwo. Co mi płacze i krzyki, będę robić zastrzyki, będę strasznie się trudzić. A gdy już mi się to znudzi, to zostanę, zostanę, zostanę. No kim? To zostanę okrutnym piratem. Nie posłucham się taty, będę strzelać z armaty, będę w workach pękatych przechowywać dukaty. Będę straszną mieć brodę i pistolet i co? I piracką przepaskę na oku. Co mi wiatry i burze mogą trwać jak najdłużej, a jak nimi się znużę, to pojadę, pojadę, pojadę. No gdzie? To pojadę z powrotem do mamy. Pewnego dnia wyjdę z domu o świcie tak cicho, że nawet się nie zbudzicie. I pójdę. I będę wędrować po świecie i nigdy mnie nie znajdziecie. I nie wezmę ze sobą nikogo, tylko tego małego chłopaka, co wczoraj na schodach płakał i bał się wrócić do domu. A dlaczego? To tego nie chciał powiedzieć nikomu.
I jeszcze weźmiemy ze sobą tego czarnego kotka, co miauczy zmarznięty na progu i każdy odpycha go nogą i nie chce go wpuścić do środka. I to nie obchodzi nikogo, że on tak płacze na progu. I jeszcze weźmiemy ze sobą te dwa uschnięte drzewa, co stoją przed naszym domem. Te dwa uschnięte drzewa, co nigdy nie były zielone i chciałyby uciec do lasu od kurzu i od hałasu. I żeby ptak na nich usiadł i żeby im zaśpiewał. I będziemy tak szli i szli drogami, lasami, polami. I każdy dzieciak, i każdy pies będzie mógł iść razem z nami. I będziemy tak szli i szli przez wsie, przez miasta, przez góry, przez morze, przez gwiazdy, przez chmury, aż kiedyś po wielu latach wreszcie staniemy u celu. I będzie tam ciepła ziemia i dużo, dużo nieba i każdy będzie miał to, czego najbardziej mu trzeba. I na zielonej trawie różne zwierzęta będą się z nami bawić w berka i w chowanego. I nikt nikogo nie będzie się bać. I nikt z nikogo nie będzie się śmiać. I każdy będzie rozumiał każdego. I będzie wspaniale, tak. I niczego nie będzie nam brak. I tęsknić nie będę wcale. I tylko czasami, czasami pomyślę, że byłoby dobrze, gdybyście wy byli z nami. Mama usiadła przy oknie. Mama ma oczy mokre. Mama milczy i patrzy w ziemię. Pewnie ma jakieś zmartwienie. Zrobiłam dla niej teatrzyk, a ona wcale nie patrzy. Przyniosłam w złotku orzecha, a ona się nie uśmiecha. Usiądę sobie przy mamie, obejmę mamę rękami i tak jej powiem na uszko. Mamusiu, moje jabłuszko, mamusiu, moje słoneczko. Mama uśmiechnie się do mnie i powie: moja córeczko.
Usiądź przy mnie, mamusiu, coś ci powiem do uszka. Wiesz, kto do mnie przychodzi, jak się kładę do łóżka? Takie śliczne, puchate, kolorowe jak ptaki. Za nic w świecie nie zgadniesz. To przychodzą rupaki. Te rupaki, mamusiu, to są takie zwierzaki. Trochę jakby kociaki, trochę jakby dzieciaki, trochę jakby motyle, krokodyle czy raki. Nie rozumiesz, mamusiu? No po prostu rupaki. Są rupaki dorosłe i rupaki dzieciaki. Są rupaki dziewczyny i rupaki chłopaki. Są rupaki mądrale i rupaki głuptaki. Są brzydale i wcale, wcale ładne rupaki. Te rupaki mieszkają w różnych dziurach i kątach. I na przykład za szafą, gdzie się kurzu nie sprząta, i w szufladzie tatusia, i na półce z książkami, i w wózeczku dla lalki też nocują czasami. Strasznie boją się myszy i nie lubią jeść sera. Zawsze tańczą kozaka, gdy na burzę się zbiera. Śpią w kaloszach, a kąpiel zawsze biorą we frakach. Nie chcesz wierzyć? Naprawdę, ja się znam na rupakach. Jeśli spotkasz któregoś w kuchni albo w łazience, to go możesz pogłaskać albo wziąć go na ręce. Tylko nie mów przypadkiem, jejku, co za pokraka, bo ty nie wiesz, jak łatwo jest obrazić rupaka. Popatrz, popatrz. Już przyszły. Jeden siedzi na oknie. Oj, przepraszam, babusiu, że tak ziewam okropnie. Jak mi bajkę opowie, to powtórzę ci rano. Teraz już mnie pocałuj. Zaraz zasnę. Dobranoc. Jak tu ciemno, jak tu ciemno, mama, mama, posiedź ze mną. Za firanką ktoś się chowa, czarne skrzydła ma jak sowa. Popatrz, popatrz tam wysoko, świeci w mroku jego oko. Czy on tutaj nie przyleci? Czy on nie je małych dzieci? Mama, powiedz mu, a kysz. Mama, śpisz? Jak tu ciemno, jak tu ciemno, tata, tata, posiedź ze mną. Tam za oknem wiatr się gniewa, krzyczy, gwiżdże, szarpie drzewa, a jak z cicha zaraz słychać, jak coś w rurze głośno wzdycha. Czy to coś, co mieszka w rurze, jest to małe albo duże? Tata, może to jest mysz? Tata, śpisz?
Jak tu ciemno, jak tu ciemno. Kto posiedzi teraz ze mną? Wiem. Pod kołdrę głowę schowam, będę dziuplę miał jak sowa, będę norkę miał jak chomik, będę miał swój własny domek. Będę domek miał malutki, cieplutki i mięciutki. Jak tu ciemno, jak tu fajnie. Śpię. Dzisiaj jestem smutna jak ptak. Dzisiaj jestem smutna jak deszcz. Leżę sobie w trawie na wznak, sama nie wiem, czemu tak jest. Promyk słońca zalśnił i zgasł. Trzmiel nade mną krąży i gra. Czy to moje włosy, czy las? Czy to śpiewa wilka, czy ja? Możesz sobie myśleć, co chcesz, ale nie zrozumiesz i tak, czemu jestem smutna jak deszcz, czemu jestem smutna jak ptak.